Jak się zaczęła przygoda z piłką? Ale od samego początku, od dzieciństwa i tak dalej? No dobra. To już można? Moja przygoda z piłką nożną zaczęła się dość wcześnie, gdyż miałem dziesięć lat. Na początku grałem yy, w polu, ale od zawsze ciągnęło mnie do bramki i rok później już stałem na bramce i, i tak zostało po dzień dzisiejszy. Zaczynałem w klubie L K S Płomień Czarny Las, potem rodzice do gimnazjum i do liceum przetransportowali mnie, że tak powiem, do Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Łodzi imienia Kazimierza Górskiego i tam się szkoliłem w swoim fachu. Przygodę z, z, z trenerstwem bramkarskim zacząłem jakieś cztery pięć lat temu. Jeszcze będąc zawodnikiem yy, piłkarskim, wprowadzałem już powoli sobie yy, zajęcia bramkarskie. W momencie, kiedy kontuzje po prostu uniemożliwiły mi granie w piłkę, zająłem się stricte już typowo byciem trenerem yy, bramkarzy.
Nie do mnie, tylko do kolegów. Brawo, tylko Frelu, masz mowę czy nie masz? To głośno zakomunikuj, tak jak na meczu komunikujesz. Ale to... Słyszałeś tam na końcu y, Maksym? No i dziękuję, jedziemy.
Cześć, nazywam się Rafał Kotecki. Jestem trenerem bramkarzy w klubie K O S Wiktoria Częstochowa oraz Lis Warta Krzepice oraz K S Panki oraz prowadzę zajęcia indywidualne bramkarskie.
Prawa z przeskokiem. Hop. Przeskok, lewa, przeskok, prawa, przeskok, odwodzenie, lewa, przeskok, prawa, przeskok, odwodzenie. To samo robicie w tył. Hop. Teraz. I dawaj, piłka do piętę bokiem do mnie. I obijamy piętę o piętę. I w drugą stronę do tyłu. Hop.
Jakie kontuzje ma najczęściej bramkarz, tak? No to najczęstsze kontuzje bramkarzy, no to jakieś tam wiadomo, no, yy, powybijane palce, u, u, urazy twarzy niestety, bo to jest taki sport dosyć kontaktowy. Yy, mięśniowych problemów chyba raczej takich, aż takich mocno nie mają, gdyż raczej nie odpowiadają za jakieś tam mega mocne przyspieszenia czy coś, więc raczej tylko takie stłuczenia, pęknięcia, połamania. No niestety ta pozycja no, nie jest zbytnio bardzo bezpieczna.
Moja najgorsza kontuzja odniesiona czternastego lutego dwa tysiące piętnastego roku, czyli przeszło dziesięć lat temu. Połamane pół twarzy, piętnaście śrub w twarzy, dwie blachy metalowe i, i tak to się skończyło.
Bardzo ważna piłka nożna.
Nie jesteś słaby, ale pokorę trzeba mieć.
Chodź, Daniel. Jedną kosteczkę, jedno okienko, ale
Po drodze było jeszcze wiele innych kontuzji. W ostatnim czasie ta, która już uniemożliwiła mi granie, po której stwierdziłem, że kończę przygodę z piłką, to było złamanie kostki z pękniętą kością strzałkową, gdzie jeszcze rozegrałem z tym oto urazem pięć meczów, bardzo bolesnych pięć meczów i stwierdziłem, że biorę się tylko i wyłącznie za trenowanie. Zostałem przy piłce, nie wyobrażam sobie, bym mógł być gdzieś indziej i gdzieś nie ukrywam, że bardzo wiążę z tym dużą y, nadzieję i chciałbym się piąć w hierarchii tych trenerów, że tak powiem, trenerów bramkarzy do góry. Zacząłem, zac-, zacząłem od klubu czwartoligowego, uważam, że to już jest nieźle jak na początek i nie ukrywam, że kiedyś moim docelowym marzeniem będzie to, abym był trenerem w Ekstraklasie, trenerem bramkarzy. Ja przyznam tak, zaczynałem tu, tu w tym klubie, tu był mój w klubie Kos Wiktoria Częstochowa, zaczynałem w ogóle e, tak oficjalnie trenować e, klub, to na początku miałem dwóch dzieciaków. Dwóch dzieciaków i dwóch seniorów, czyli było ich czterech. Dzisiaj na chwilę obecną jakby wszyscy, wszystkie dzieci przyszły na jeden trening, to jest ich około szesnastu, chyba osiemnastu. Dwóch juniorów plus dwóch seniorów. W klubie Lis Warta Krzepice jest tam też, jakby wszyscy przyszli podczas jednego treningu, jest około dziesięciu dzieciaków plus dwóch bądź trzech seniorów. W klubie K S Panki prowadzę zajęcia z trzema dzieciakami, no i ponadto jeszcze prowadzę zajęcia zawsze w piątki indywidualne. Także no, trochę się namnożyło tych ludzi, że tak powiem. Zwłaszcza, że to jest taka pozycja stricte bardzo indywidualna i wymaga dużego przeszkolenia. Nie, Treningu specjalistycznego, no niestety, ale w bramce często decydują detale, różne e, szczegółowe aspekty i no niestety tego treningu indywidualnego musi być bardzo, bardzo dużo.
Łokieć. Hop. Otwieramy klatkę piersiową. W tym samym momencie przechodzimy na prawą nogę i to samo robimy na prawą nogę. Spodu. Zobaczcie. Hop. Kładziemy się. Tak wam będzie ciężko zrobić. Tak jak ja zrobiłem. To już jest poziom zaawansowany. No niestety. Podkurczamy prawą i idziemy to samo do lewej nogi. Hop, tu się można złapać. Zapięte będzie wam lżej troszeczkę. I trzymamy. Przypomnę, bo wy jesteście młodzi i to powinniście nie uczyć, a nie ja was uczę. Powinniście mi pokazać, jak wygląda prawdziwy życie. I puszczamy. Hop, i puszczamy. Tylko jakbyście stali w miejscu, a nie robili jeszcze potem wielokroku, będzie bardzo dobrze. Czyli zobaczcie, ja się nie ruszam. Hop, stoję w miejscu, zobaczcie. Hop, stoję w miejscu. Moja lewa noga nawet się nigdzie nie ruszyła. Widzimy? Brawo, Maksym. Pięć razy lewa, pięć razy prawa i dochodzimy do chwytu.
Wyrzeczeń względem piłki nożnej, tak, to całe życie poświęcone. Przysłowiowo podam teraz przykład mojej osoby. No niestety, jak się, jak się człowiek chce gdzieś dojść, to niestety musi się na początku tego wszystkiego bardzo mocno e, poświęcić. Tak jak ja powiedziałem, ja nie ukrywam, że bardzo, bardzo chciałbym być kiedyś trenerem z tej wyższej półki. Do tego dążę, dlatego e, od rana wstaję rano, pracuję najpierw w pierwszej pracy, po pracy prosto przyjeżdżam tutaj na treningi i jest jeden trening, drugi trening, trzeci trening, następnego dnia jest tak codziennie. No i często gęsto po prostu wychodzę, wstaję czwarta trzydzieści, piąta rano, wracam do domu dwudziesta pierwsza, dwudziesta pierwsza trzydzieści, tak? Także no, tych zajęć jest mnóstwo, ale aby potem było lżej, to najpierw musi być ciężej. Tak to niestety w życiu jest, tak to jest po, poukładane i no niestety, żeby gdzieś tam dojść wyżej, to się trzeba temu poświęcić, oddać. No nie bez powodu mówią, że jak chcesz coś osiągnąć, to musisz bardzo dużo temu czasu poświęcić. Na chwilę obecną, w tym stadium, w którym jestem, pewnie wielu by się zadowoliło, aczkolwiek mnie to nie zadowala. Dlatego swoją pierwszą pracę, w której jestem w pierwszej pracy, traktuję jako taką też również poduszkę bezpieczeństwa. Dodatkowo trenuję w jednym klubie, w drugim, trzecim, trzecim klubie, stawiam mocno na rozwój i mam nadzieję, że kiedyś przyjdzie taki moment, że po prostu będę tylko w jednym klubie na kontrakcie i reszta dookoła już po prostu odejdzie i tego czasu będzie również dla siebie trochę więcej. Właśnie, że w to wszystko jeszcze musimy wpleść moje, moje ćwiczenia, moją siłownię.
Nie ukrywam, że w momencie, kiedy zakończyłem przygodę z piłką, gdzieś poniekąd załapałem bieganie i do tego biegania no, mocno się przykładam, dużo mi to pochłania e, energii, dużo czasu. Nie ukrywam, że mam zamiar wystartować w pierwszym półmaratonie warszawskim, który będzie w marcu, trzydziestego albo trzydziestego pierwszego, już nie pamiętam dokładnie. Także no, z jednego po prostu wszedłem w drugie i jakoś tak w tym bieganiu się bardzo mocno odnalazłem i, i bardzo mi to sprawia dużo przyjemności, dużo frajdy. No, wiadomo, co poza tym idzie, no, odpowiednia dieta, wyżywienie, y, suplementacje, no to to wszystko musi być ze sobą y, powiązane i wszystko musi grać. Na co dzień, w związku z tym, że mam bardzo dużo zajęć i obowiązków, jestem na cateringu, cateringu od Wikinga. Od poniedziałku do piątku jestem na cateringu, plus wiadomo, ja spalam tyle energii, że muszę do tego cateringu sobie coś tam jeszcze sobie dorzucić. Natomiast już to nie, nie pochłania mnie tyle czasu, abym stał jeszcze o dwudziestej drugiej przy garach, jak to się mówi, i, i gotował sobie. Ale jak już przychodzi weekend, sobota, niedziela, to już po prostu po swojemu sobie gotuję i, i przygotowuję posiłki takie, jak ja chcę. Oj, gotowałem sobie sam przez przeszło osiem dziewięć lat. No tak szczegółowo, z kalkulatorem w ręce, z wagą i tak dalej, to osiem dziewięć lat. A od kwietnia tamtego ubiegłego roku jestem na cateringu od Wikinga, bo już tych po prostu zajęć mi się tyle namnożyło, że już no, nie byłem w stanie po prostu, przychodząc do domu o dwudziestej drugiej, dwudziestej pierwszej trzydzieści, już człowiek naprawdę nie ma siły jeszcze ugotować sobie pięć posiłków na następny dzień. Zwłaszcza, że Podam taki przykład, tylko ja jako trener bramkarzy wchodzę na przykład na boisko, to już dzisiaj mam tak zautomatyzowanych bramkarzy, że oni są w stanie sobie sami uderzyć, kopnąć, jestem w stanie ustawić pozycję i tak dalej. Dużo czasu to zajęło, dużo czasu oni przede wszystkim musieli, aby to pojąć. Ale wchodząc na przykład na, na boisko miałem na przykład dwa trzy tysiące kroków, a schodziłem nieraz o dwudziestej pierwszej, to miałem trzydzieści tysięcy kroków nabitych, tak? No plus do tego trzeba jeszcze cały czas mówić, powtarzać, nieraz się trzeba rzucić, pokazać. Dużo energii, dużo mnie to pochłaniało, więc jak przychodzę do domu, to człowiek nie myśli tylko o niczym innym, tylko się położyć spać i następnego dnia od nowa jest to samo.
Możesz ją dać bardziej zakroczną do tyłu jeszcze. Tak, no i dwójkę powinieneś poczuć też. Wojtuś, jakby ci siły brakło, to tylko w tej właśnie pozycji, dobrze?
A zepsuj mi tylko piłkę.
Jak można zepsuć piłkę taką trenerze?
No to nie wiem, no. Tylko mówię, ostrzegam go. Tak to musisz robić w powietrzu.
Niech trener go nie straszy. Już potem nie przyjdzie. Na boks pójdzie jak Malczewski.
Oj Boże, kochany Boże. Niech Malczewski przyjdzie.
Czy widzę? Jakbym nie widział, to bym ich nie trenował. Nie miałbym, yy, nie miałbym po co trenować, jakbym nie widział przyszłości, tak? Yy, to wymaga du- dużej ilości aspektów po drodze. Przede wszystkim dużo zdrowia muszą mieć, dużo szczęścia, dużo wytrwałości, konsekwencji, determinacji. Przede wszystkim rodzice też w tym muszą dużo pomóc, bo rodzice tak samo się w to wszystko muszą zaangażować, bo niestety sukces to nie jest tylko sukces jednej osoby, ta, która osiąga ten sukces, tylko tam dookoła jest sztab ludzi, tak naprawdę zaczyna się od rodziców, po trenerów, po wszystko. No i przede wszystkim we wszystkim najważniejsze jest zdrowie.